Szanowni Państwo, moje oświadczenie będzie kontynuacją tego, co zostało już Państwu zasygnalizowane. Prawo i Sprawiedliwość uważa, że sytuacja gospodarcza Polski, a poprzez gospodarczą także i społeczna, jest dziś poważna, gdyż grożą nam dwa kryzysy. Jeden z nich, o którym dzisiaj dość głośno, to ewentualne echo kryzysu światowego, kryzysu, który rozpoczął się w Stanach Zjednoczonych. Drugi, o którym mówi się rzadziej, chociaż są też informacje, i który przejawia się przynajmniej od sierpnia już spadkiem produkcji przemysłowej i spadkiem tempa wzrostu sprzedaży detalicznej, to kryzys związany z polityką rządu polegającą na dążeniu do aprecjacji, czyli zwiększania wartości złotówki. To z kolei przekłada się na trudności eksportowe i jest niewątpliwie, jeśli nie jedynym, to w każdym razie istotnym elementem wpływającym na owo zmniejszanie się produkcji. Mamy także inne wydarzenia, które koncentrują uwagę społeczną i koncentrują słusznie, bo dotyczą zarówno ważnych kwestii gospodarczych, jak i kwestii związanych z polską historią, z historią ostatnich kilkudziesięciu lat. Mówię tutaj o stoczniach. Mamy, chociaż to już jest inny pakiet, także wydarzenia typu tych związanych z sytuacją w piłce nożnej. Jesteśmy przekonani, że przynajmniej w tych dwóch pierwszych sprawach potrzebne jest dzisiaj wspólne zastanowienie się wszystkich sił politycznych i przygotowanie pakietu interwencyjnego, antykryzysowego, w każdym razie przygotowanie czegoś, co już bez sporu, bez dyskusji może być przyjęte w razie pogorszenia się sytuacji. Wstępny zarys takiej propozycji, już mówię tutaj o propozycji merytorycznej, mamy, przedstawi go pani prezes. Ale to jest dopiero zarys i o szczegółach, nawet tych, które już są przygotowane, będziemy mówili później, bo będziemy oczekiwali na reakcję naszych ewentualnych partnerów na naszą propozycję. My proponujemy innym parlamentarnym siłom politycznym, a więc przede wszystkim Platformie Obywatelskiej, ale także P S L i S L D, podjęcie w tych sprawach rozmowy. Nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby mogło dojść do takiej rozmowy z udziałem premiera Tuska. Byłbym rad i sądzę, że być może nawet dzisiaj coś takiego w formie listownej zaproponuję.
Chcemy też pokazać Państwu, że nie chodzi tutaj o słowa tylko i w związku z tym postanowiliśmy dokonać aktu dobrej woli. Ten akt dobrej woli z naszej strony to wycofanie wniosków o odwołanie marszałków. Tu są przyczyny także innego rodzaju. Jak wiadomo, zmarła matka pana marszałka Niesiołowskiego i moment byłby niefortunny, ale rozstrzyga przede wszystkim chęć pokazania, że nawet wtedy, gdy są wszelkie merytoryczne podstawy do złożenia takiego wniosku, one są i obawiam się, że będą przynajmniej przez jakiś czas trwały, to jesteśmy gotowi na właśnie taki gest. Jest to swego rodzaju zawieszenie kwestii. Takiej instytucji nie ma w regulaminie Sejmu i w związku z tym dokonujemy wycofania. Gdyby te zjawiska, które były asumptem do złożenia tego wniosku, trwały w dalszym ciągu, gdyby pewne sprawy, które powinny być wyjaśnione, mówię tutaj przede wszystkim o marszałku Komorowskim, nie, by, nie były wyjaśnione, no to oczywiście będziemy musieli do tych wniosków wrócić. W tej chwili chcielibyśmy jednak, by ten gest z naszej strony był potraktowany jako dowód, że poważnie traktujemy kwestię zagrożenia polskiego wzrostu gospodarczego, a także zagrożenia polskich stoczni, to już dzisiaj można powiedzieć zagrożenia w najwyższym stopniu poważnego. W szczególności chcielibyśmy doprowadzić do tego, żeby pan premier Tusk bezpośrednio zaangażował się poprzez wizytę w Brukseli w przedsięwzięcia zmierzające do zmiany decyzji władz Komisji Europejskiej. Proszę pamiętać, że nie ma jeszcze decyzji ostatecznej, to jest, można powiedzieć, predecyzja. I jeszcze jest czas, żeby coś zrobić. Ja sam byłem kiedyś w dość podobnej sytuacji, dwa lata temu. Interweniowałem i ta interwencja okazała się skuteczna, więc być może i tym razem dałoby się coś tutaj uzyskać. A nawet jeśli uznać, że to jest prawdopodobieństwo niezbyt wielkie, warto zaryzykować, bo sprawa ma charakter narodowy. Tyle z mojej strony. Proszę zrozumieć też dobrze, że to w żadnym wypadku nie jest zmiana naszego zasadniczego stanowiska w sprawach gospodarczych, społecznych. Tutaj trwa podstawowy spór, spór dwóch różnych zupełnie koncepcji społecznych i ekonomicznych między nami a Platformą Obywatelską. To jest tylko stwierdzenie, że w pewnych kwestiach, które dotyczą wszystkich, warto przejść ponad podziałami, ponad realnymi sporami i sporami innego rodzaju, bo i one są prowadzone, te sprawy podjąć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani wiceprezes Aleksandra Natalli-Świat.
To, co nazwaliśmy wczoraj ponadpartyjnym porozumieniem dla gospodarki, ma być pakietem działań, które sprzyjać będzie temu, aby spowolnienie wzrostu gospodarczego w Polsce było jak najmniejsze, aby skutki negatywnych zjawisk gospodarczych na świecie odczuwane w Polsce były jak najniższe, aby zapobiec czy maksymalnie ocalić w Polsce, czy ochronić tempo wzrostu gospodarczego. Do, tak, do tego pakietu wstępny, w naszej wstępnej propozycji zaliczylibyśmy działania związane z urealnieniem budżetu na rok dwa tysiące dziewiąty, działania związane ze zwiększeniem bezpieczeństwa rynku finansowego, określenie priorytetów polityki monetarnej, skoncentrowanie Sejmu na najważniejszych ustawach, które sprzyjać będą rozwojowi gospodarczemu i przyjęcie ich w bardzo krótkim czasie, działania związane z rynkiem pracy i doprowadzeniem do ugody społecznej, która by stwarzała dobre warunki do wprowadzania tych zmian, działania związane z usprawnieniem państwa oraz uzgodnieniem kilku kluczowych projektów modernizacyjnych, które muszą być w najbliższym czasie w Polsce zrealizowane.